No.
Plecy masz.
Plecy miałem się.
Widziałeś.
Cicho, cicho, cicho.
Jaki kurwa debil jebany.
Ja pierdolę, nie mam pyty.
No ale...
Sobaki szef.
Aż mi się ręka spociła, ja pitole.
Rozczułem. Widzisz?
Nie no.
Take me now.
Nie, zajebie go.
O kurwa, zapierdalają mnie lecą.
Uciekł mi. Widziałeś to?
Widziałem.
No.
Grafity.
I rekord fragów.
W sensie, czy...
One pita miesiany, miesiany raz.
<laughs>
Kurwa, głupi kaca, nie.
To jest Polska w CS:GO.
O, się zjebałem.
Hejka wszystkim, z tej strony vaxes i tak, to są długo wyczekiwane najlepsze akcje z mixów. Pisaliście, że nie ma tych akcji i chcielibyście je zobaczyć, dlatego no macie ten filmik. Mam nadzieję, że docenicie go łapeczką w górę, oczywiście jeśli wam akcje się spodobają. Dodatkowo napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście oglądać takie najlepsze akcje z mixów tylko i wyłącznie ze CS:GO, czy jednak chcielibyście oglądać te akcje z mixów takie, jak będą teraz montowane, czyli zobaczycie sobie jeszcze przykładowo parę klipów takich ze skrzynkami, jak otwierałem sobie skrzynki grając mecze w CS:GO, jak przykładowo zrobiłem sobie $200 w dwóch betach. No dajcie znaka, czy właśnie chcielibyście jeszcze takie szoty gamblingowe, czy jednak po prostu wolelibyście tylko i wyłącznie CS:GO, ale ja już nie przedłużam, tylko przechodzimy do odcinka. Elo.
To jest.
Ławka, no. Side. Oj, że nie dostał ty. Dobra. Ale movement, kobra.
Pomarańczowy i niebieski od nich.
W tym samym momencie strzeliśmy.
S.
Kurwa.
Nie.
Kurwa no. Bo on kurwa low.
Tak, zrób tam zamieszanie.
Aha, się kurwa przestraszyłem.
15 HP dead. Last side.
Dobra, side.
One two snipe.
Kurwa autokampów celowany, uważaj.
Cicho.
Od lewej.
Podskoczył zajebie.
Zajebiście.
Good job.
Grywa 10 koła kurwa na tych slotach, a ja kurwa przepierdalam dwie dychy. Idź pan w chuj.
<laughs>
Nie no, wyjebany, już nigdzie nic nie wpłacam.
Czerwony skin! W końcu!
Co?
W końcu! Z kolekcji CS20, Fama z upamiętnienie, no S.
Coś trafiło.
Stary, połamałem fotel.
To jest pizdy,
S?
No to jest warte 10 zł, ale czerwony skin, no w końcu coś mi Gaben dał, przynajmniej czerwony skinek.
kurwa.
Ile? Nie, no jak to kurwa 5 dych kosztuje, co? O! Co?
O kurwa.
<laughs> O nie, ostatnio takie ten wallbangi walerze normalnie, elo.
Jeszcze flesza dostał frajer.
Pierdolisz, żeby najebie. A, wpierdalam się, kurwa.
Ale bunny hop mi wszedł, lol, elo.
Taka. Lecimy, kurwa.
No jest.
Kurwa, mało THC. Muszę dodać THC.
O kurwa! Co?
Co kurwa?
Ty! Otworzyłem 3 skrzynki za 15 dolarów, nie?
No.
Wydałem 45 dolarów, trafiłem z tych kurwa skrzynek Case Hardened na Hellcase za 15 dolarów rękawiczki za 260. Hydra Gloves Case Hardened Minimal Wear.
<laughs> Jak kurwa?
Aha.
Ten to zawsze mam pecha.
Co?
Kurwa, co muszę inaczej usiąść?
Kurwa, mam kałacha zajebistego.
Ten co robi debil jebany. O co chodzi, ty? Weź to wyłącz.
Ale full auto poszło. Ty, a oni M-ki grają w ogóle, co?
No eko przecież gra.
Znowu drzwi dojedzie. Patrz teraz, kurwa, jak się wpierdalam w tą krechę. Kurwa, jebana.
Co? <laughs> Elo.
Aha. Poleńcu pierdolony, weź wypierdalaj z tej gierki.
A, przeciwnika dostał. Elo, drugi. Trzeci. No i S.
Flash, smoke na drzwi wychodzą.
No, ile? Ile?
Masz bombę?
On mi banie zakurwił, to jest.
No bomby nie macie, halo.
No.
Oha, przez smoka zajebiście.
Elo, ej, <laughs> ale ich rozjebałem, ty. Dobre hedziki. A Kasimow obok, nie, no kurwa mać. Czerwony skin obok, nie. Nie, przecież to jest jakiś jebany shit.
Hello. Hello.
Zamknij mordę.
Uuu.
Przegrałem teraz, nie wypadł mi jak Asimow.
No i chuj.
<laughs> To mi się podoba. Teraz ja walę tylko one tapy, elo. Tylko one tap. Elo. One tap, no i dobra, one tap challenge, dawaj mi jeszcze kogoś.
Dajesz mi kurwo chwila.
No, bo ty one tapować nie potrafisz. Mordzia pa, raz, dwa. No. Elo. No i S, trzy fragi. <laughs> Okej, nie zrage'owo jak zwykle. B, nie?
Maybe.
Go blue, we must go.
One more. Toxic. Side. Side toxic. Last toxic. Good job. Defuse, defuse.
Elo. Remis, mordeczko. Cztery fragi.
To jest kurwa żart pierdolony. Mają jedne znaki, to kurwa mają milion kurwa rekomendacji. I chuj z takiego grania wtedy. O, zajebiście. O, fuck. Stero będę strzelał. Jest. On nawet mnie nie widzi tutaj. To jest najlepsza miejscówa, kurwa.
O kurwa! Ty! Cześć, co trafiłem?
Co?
Fioletowego Galila, chłopie. Galil R Ultrafiolet Phoenix, kurwa, kolekcja zamętu. Fioletowy, kurwa, z tej kolekcji, z tej skrzyneczki Galila trafiłem fioletowego, chłopie. Gadam już ci od razu, ile to jest warte. Mordeczko, pato.
Jak on się nazywa?
Field tested. No już ci gadam. Tak to będzie, kurwa, drogie na bank. Piękny jest. No kurwa, 6 dych, mordo. Za 4 gwiazdki. 64 zł. Dobra, ogółem to jest, będzie poza nagrywaniem, wy to zobaczycie pewnie w najlepszych akcjach z mixów i tak, jeszcze pewnie mówiłem na początku, ale możecie dać znać, czy po prostu taka sklejka wam się podoba, czyli no nie wiem, widzicie jakieś otwieranie skrzynek, tu widzicie jakieś fajne akcje, a tu przykładowo teraz zobaczycie, jak robię kontrakt. Tak, dostałem tego Galila za gwiazdki, za skrzynki za 4 gwiazdki. I ten Galil jest warty ogółem 90 zł, więc no moim zdaniem w sumie już sama operacja się zwróciła, chociaż na te gwiazdki wydałem o dużo więcej. Okej, wracamy już z Makiem, bo jednak stwierdziłem, że ten Mac 7 w sumie się nie nadaje. No i co? No zobaczmy, co dostaniemy. Mam nadzieję, że dostaniemy albo tutaj Redline'a, ewentualnie właśnie AWP 2 Tygrys lub Mac 10 Gorące Węże i no zobaczmy w sumie. P90 Trygon, dobra, zajebisty jest ten CSGO, dostaliśmy kuźwa Field Tested P90 Trygon. Okej, sprzedaj na rynku społeczności Steam. 14 zł. Mid leży i grają eko.
Kurwa, ilu ich tam jest?
O ty kurwo, szmato!
Side wchodzi. Leży.
Piękny, kurwa, Staszek.
Drugi też leży. Nara. O, ejsik, kochanie. Tak się strzela, ty. Mid.
Kurwa, fioletowy to jest Kani debilu.
Amen, no. Nie wiedziałem, że to Kani.
Last B. Last B.
Elo, ejsik. Ha! Ale heady tu się posypały, nie no. I don't believe it for this.
Nice.
Thank you, Richard. Richard, how are you in this day?
Daj dropa, Richie.
Hello, feeders and pussies.
Ty pite wódka dzisiaj, nie?
Nie.
Ja to słyszę, ja od twojej mamy.
Dolona, żeby ci kurwa pies zdechł.
Cio.
Kurwa, Stachu.
Elo, <laughs>
Sak Dickens jest kurwa, nie?
O, stefuję.
Suck dick, police.
Mam nadzieję. Proszę.
Sklej kurwa, bo ci najebie.
Elo.
Police. Police.
O kurwa, ale Kejczen. Nie rób siary.
Paka.
Może zjebałem. Elo.
Nice bro, good job. Co ty pierdolisz, debilo jebany?
Co no, one I wonder.
One way one, one way one way.
O kurwa! Co?
O kurwa.
<laughs> Widziałeś to?
No.
No.
Gdzie? Okno ma pół. Time, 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 time.
Time, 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 time.
Time, time, time.
Ale timing, ty! Co my tu odjebaliśmy?
Left main. Side. Nice.
No i hurra.
For me, I just want your company. Why you always in the mood? Around brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Yeah, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.